To jest fundament kruszarki e, przynależący do kopalni Reicher Trost, kopalni złota i arszeniku na terenie Złotego Stoku. A to jest fragment hałdy. Jednej z hałdy, jakie znajdują się na tym terenie. Celem tego wypadu, tej wycieczki, jest pokazanie Wam hałd pozostałych po kopalniach złota i arszeniku na terenie Złotego Stoku. Swojego czasu nakręciłem już jakieś krótkie materiały na ten temat, ale ze względu na to, że kamera, której wtedy wykorzystałem, zbytnio się nie sprawdziła i że nie byłem wszędzie tam, gdzie chciałem wtedy zajść, no to postanowiłem Wam jeszcze dograć troszkę następnego materiału. To są hałdy, które są pozostałością po kopalni Reicher Trost. Hałdy znajdujące się w okolicy szybu Reicher Trost. No i zobaczcie, w tym miejscu przypuszczam, przynajmniej tak jest to mniej więcej zlokalizowane według map, znajdował się wlot do szybu Reicher Trost. No niestety nie ma tutaj możliwości zejścia bez uprzedniego odkopania tego obiektu i spuszczenia się do niego na linach. Tutaj jest kolejne nienaturalne wgłębienie w pobliżu hałdy, które także mogło być wlotem do szybu. Prawdopodobnie oprócz tego jednego szybu Reicher Trost, o którym najczęściej jest mowa w różnych publikacjach, znajdowały się tu też jeszcze inne szyby, szybiki. Ale to, co jest tutaj najciekawsze dla mnie pod tym względem, to są właśnie te pozostałości hałd, warpi, w których bardzo często można znaleźć jeszcze bardzo ciekawe minerały.
Znaleźliśmy się u podnóża jednej z hałd. Przyglądamy się kamyczkom. Ja co chwilę coś tutaj sobie z nich wybieram, żeby wam pokazać część tych minerałów, które tutaj można znaleźć. Chodzi mi głównie o lelingit, który jest dosyć rzadkim minerałem. Dalsza część tej hałdy. Tam na dole, jak widzicie, kolejne jakieś ślady po wydobywaniu tych skał. Hałda, która, jak widzicie, już w dużym stopniu została rozebrana i wykorzystana głównie na podsypki dróg leśnych. To, co w tej chwili tutaj pobłyskuje, to będzie najprawdopodobniej galena albo sfaleryt. Tutaj mamy takie igiełkowe wrostki. Przypuszczam, że chalkopirytu. Kolejny minerał, którego nazwy nie pamiętam. I jeszcze tutaj może wam zademonstruję ten sam minerał, takie wolassonit albo, albo coś podobnego. Ma takie bardzo długie słupkowe kryształy. Co jeszcze? W tym miejscu prawdopodobnie arsenopiryt i wystąpienia elingitu. Może uda mi się tutaj wam pokazać taki okaz, na którym idealnie widać te igiełkowe kryształy. No i kwestia tego, czy aparat też, też będzie potrafił to złapać. No ja je widzę gołym okiem, ale nie wiem, czy będzie to widoczne na, na kamerze. No i tutaj mam jeszcze taki jeden ciekawy kamyczek. Nie wiem, czy to muskowit z biotytem, czy, czy jeszcze coś innego. Przypuszczam, że tak, wymieszany z taką żyłką kwarcową.
Te kamyczki zabierzemy. No i tutaj jeszcze nie dojrzałem, że sobie też odłożyłem taki specyficzny kamyczek o czarnym kolorze, w którym są bardzo idealnie widoczne kryształki lelingitu. No a tutaj natrafiłem na coś, co najprawdopodobniej jest jakimś amfibolitem. Przypuszczam, że hornblendą. Chodzi mi tutaj o te błyskujące minerały grupy serpentynitów. A najprawdopodobniej dokładniej to będzie chryzotyl. Tutaj już mamy jakiś minerał wietrzeniowy. No nie jestem w stanie stwierdzić, co to dokładnie może być.
Wiem, że występuje.
Występuje tutaj jarosyt. Tak mi się zdaje bynajmniej. I być może to jest właśnie ten minerał. Bo jak wspomniałem, jest to minerał wietrzeniowy i przybiera on właśnie takie bardzo podobne,
Co mi się zdaje, on posiada też takie żółtawe barwy.
no ciekawe. Natomiast ten minerał znajduję już po, po raz drugi i tak szczerze mówiąc do dzisiaj nie wiem dokładnie, co to jest. A to jest najprawdopodobniej chalcedon wpadający w taki niebieskawy wręcz kolor. Być może na tym przykładzie uda mi się Wam zademonstrować właśnie te igiełkowe kryształki lolingitu, lelingitu. No jest tutaj ich tysiące, wręcz miliony.